Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przyszedł w granice Judei Zajordania, a tłumy znowu ściga- ściągały do Niego i znów je nauczał, jak miał w zwyczaju. I przystąpili do Niego faryzeusze, a chcąc Go wystawić na próbę, pytali Go, czy wolno mężowi oddalić żonę? Odpowiadając, zapytał ich, co wam przykazał Mojżesz? Oni rzekli, Mojżesz pozwolił napisać list rozwodowy i oddalić. Wówczas Jezus rzekł do nich, przez wzgląd na zatwardziałość serc waszych napisał wam to przykazanie. Lecz na początku stworzenia Bóg stworzył ich jako mężczyznę i kobietę. Dlatego opuści człowiek ojca swego i matkę i złączy się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem, a także już nie są dwojgiem, lecz jednym ciałem, co więc Bóg złączył, tego niech człowiek nie rozdziela. W domu uczniowie raz jeszcze pytali go o to, powiedział im, kto oddala swoją żonę, a bierze inną, popełnia względem niej cudzołóstwo. I jeśli żona opuści swego męża, wyjdzie za innego, popełnia cudzołóstwo. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Wzywam Cię,
Przyjdź, umocnij mnie, oddal mroków cień, jasny rozpal dzień. Twój jest czas i świat, pełnią boskich prawd, Tyś natchnieniem mym i przebudzeniem, Duchu Święty, przyjdź.
Tyś nad i Duchu Święty.
Drodzy bracia i drogie siostry, kiedy wsłuchujemy się w dzisiejszy tekst Ewangelii, możemy powiedzieć, że rzeczywiście nawet jest on zatytułowany, że jest to mowa Jezusa o nierozerwalności małżeństwa. I rzeczywiście wiele interpretacji słów Jezusowych, wiele komentarzy do tego, co nam powiedział Zbawiciel w tym tekście, odnosi się przede wszystkim i zazwyczaj, nie spotkałem tak naprawdę innego, innej medytacji, innego rozważania, jak skupieniu się na więzi małżeńskiej.
Ale myślę, że ten tekst w kontekście dzisiejszych czasów bardzo jasno i mocno pokazuje też, że możemy powiedzieć, że Jezus dzisiaj mówi nam o nierozerwalności, o nierozerwalnej nici, która łączy człowieka z Bogiem. I jest to nić, która, której nie można nawet naruszyć, a tym bardziej nie można jej zerwać. Bo zerwanie nici, więzi między Bogiem i człowiekiem prowadzi do wielkiego dramatu. Do dramatu, który w historii ludzkości wielokrotnie następował, a w dwudziestym wieku dwukrotnie w sposób niemalże tragiczny. Dlatego też, drodzy bracia, drogie siostry, musimy dzisiaj sobie postawić jedno bardzo istotne pytanie. Jak współczesny świat jest dzisiaj związany z Bogiem? Czy współczesny świat nie za bardzo zaczął manipulować przy tej więzi, przy tej nici łączącej stworzenie ze Stworzycielem? Czy my nie za bardzo oddaliliśmy się od Pana Boga i czy przypadkiem nie za bardzo naprężyliśmy tę nić, że ona dzisiaj, a może bardziej wczoraj musiała pęknąć? Możemy polecić, powiedzieć, że szala gniewu Bożego i szala Bożej goryczy się przelała. Bóg wielokrotnie upomina, upominał się i prosił, żeby człowiek wrócił do Niego, żeby człowiek przemienił swoje serce, żeby człowiek przylgnął swoim sercem do Bożego serca. Drodzy bracia, drogie siostry, my wielokrotnie mówiliśmy, nawet ja z tej ambony mówiłem o tej wielkiej bitwie, która toczy się pomiędzy szatanem, złym duchem, a współczesnym światem. I rzeczywiście my jesteśmy w tej walce i my uczestniczymy w niej każdego dnia. Tak naprawdę otwierając oczy, to stajemy na polu bitwy, bo nasze życie jest polem bitwy, wybierania pomiędzy dobrem a złem. Ale też mówiłem wielokrotnie I może niekoniecznie dzisiaj z tej perspektywy patrzę, że słusznie. O modlitwie różańcowej jako broni. Myślę, że musimy też spojrzeć na modlitwę różańcową, czyli na dar nieba, na dar Maryi, gdzie w Fatimie powiedziała, że jeżeli ludzie chcą, aby pokój zapanował nad światem i aby pokój zapanował na świecie, muszą codziennie odmawiać różaniec. Dlaczego jest te wołanie o tą modlitwę? Bo to nie tylko broń, bo to jest aż szkoła miłości. Różaniec, drodzy bracia i drogie siostry, jest szkołą miłości i ci, którzy odmawiają różaniec i współcześni rządzący tego świata, gdyby każdego dnia brali różaniec do swojej ręki, gdyby każdego dnia wchodzili do tej szkoły miłości, to by nie było nienawiści w ich sercu. To, co dzisiaj dzieje się na arenie światowej, jest spowodowane jednym. Jest spowodowane nienawiścią. Jest, trzeba powiedzieć jasno i wyraźnie i nie bać się tego mówić, że rządzący tego świata otworzyli swoje serce nie dla Boga, ale dla szatana. I mało tego, nie boję się, drodzy bracia, drogie siostry, powiedzieć tego w pełnych konsekwencjach. Dzisiaj Europa nadal otwiera swoje serce dla złego ducha, przypatrując się temu, co się dzieje na Zachodzie, że Ukraina się wykrwawia, że naród chrześcijański, dłużej chrześcijański jak Polska, wykrwawia się w obronie wartości, w obronie swojej suwerenności, w obronie relacji pomiędzy drugim człowiekiem. Dzisiaj Europa, dzisiaj Ukraina została sama, bo tylko się pięknie mówi, a za słowami nic nie idzie. Nie ma konkretnych decyzji. I drodzy bracia i drogie siostry, kiedy od dwóch lat patrzę na Medjugorie, nawet w czasie epidemii będąc tam, śledząc niemalże każdego dnia liturgię mszy świętej, to dzisiaj rozumiem ten naród ukraiński, który w setkach, w tysiącach modlił się, na tym miejscu o pokój dla swojego kraju. Dzisiaj ich rozumiem. Wtedy może nie do końca rozumiałem, dlaczego oni tak licznie przyjeżdżają. Ja dzisiaj rozumiem oligarchów ukraińskich, którzy opłacali najbiedniejszym ludziom możliwość podróży do Medjugorie, aby mogli się tam modlić o pokój dla całego kraju. Oni pragnęli, aby cały naród stanął w miejscu, gdzie Królowa Pokoju czterdzieści jeden lat temu przyszła i po raz pierwszy wypowiedziała dwudziestego szóstego czerwca na tle ciemnego krzyża, płacząc: pokój, pokój, pokój. Pokój musi zapamię-, zapamię-, zapanować pomiędzy Bogiem a ludźmi i pomiędzy nimi samymi. Pokój musi zapamię-, zapanować pomiędzy Bogiem a ludźmi i między nimi samymi. I my dzisiaj, drodzy bracia i drogie siostry, możemy pytać się w wielu miejscach, gdzie jest Bóg w tej sytuacji? Odpowiedź jest bardzo prosta i stawiam ją po raz kolejny. Tam, gdzie Go umieściliście. Bóg został wygnany z naszych miast, z naszych miejscowości, z naszych domów. Ileż jest dzisiaj domów, gdzie nawet nie ma maleńkiego krzyża, a wiesza się tęczowe flagi, wiesza się Bóg wie co i próbuje się tworzyć jakiekolwiek idee, jakiekolwiek pomysły, które nie mają nic wspólnego z Bożym planem. Nic. Drodzy bracia i drogie siostry, wielu też stawiało pytanie, dlaczego Matka Boża przychodzi przez czterdzieści jeden lat codziennie w Medjugorie? I z przykrością po-, mogę powiedzieć, że jednak nawet głowa Kościoła powiedział, że Matka Boża zachowuje się w Medjugorie jak listonoszka, przynosząc codziennie listy. To trochę przykre się stało. I myślę, drodzy bracia i drogie siostry, że dzisiaj mamy odpowiedź na tych dniach. Dlaczego mimo, że zakończyła się wojna w Jugosławii, mimo, że zapanował pokój pomiędzy Chorwacją, Bośnią, Hercegowiną, Sarajewem, Czarnogórą, pomiędzy krajami byłej Jugosławii, mamy odpowiedź, dlaczego ona nadal przychodziła i przychodzi i dzisiaj stąpiła na ziemię, mimo że tam zapanował pokój. Bo mogliśmy mówić, że przecież To objawienia nieprawdziwe, bo przecież pokój zapanował, już nie ma wojny w Medjugorie. A dzisiaj widzimy, jak kruchy jest, kruchy jest ten dar, który Bóg dał człowiekowi. W czasie jednych, jednych z egzorcyzmów szatan bardzo jasno i wyraźnie powiedział, że czeka, że czeka na ten dzień, kiedy wybuchnie wojna, bo wtedy on będzie mógł zapanować ponownie nad światem, będzie mógł gwałcić, mordować, zabijać i poić się krwią. To nie jest mój cytat, drodzy bracia i drogie siostry. To nie są moje słowa, to są słowa, które usłyszał egzorcysta w czasie jednego z egzorcyzmów. Kilka miesięcy temu, w grudniu. Drodzy bracia i drogie siostry, cóż możemy dzisiaj zrobić? Odpowiedź jest znowu bardzo prosta. Odpowiedź jest bardzo prosta. Usłyszeć wołanie matki. Ona nie przychodzi w Medjugorie po to, aby się tylko pochwalić i chełpić tytułem Ja sam kralice mira. Ja jestem królową pokoju. Ona przychodzi i mówiąc te słowa ja jestem królową pokoju, mówi, że jest nadzieja, że ona nigdy nie umiera. Wystarczy podjąć to, o co ona nam daje. Drodzy bracia, drogie siostry, jesteśmy na progu Wielkiego Postu. I może, drodzy bracia i drogie siostry, nie jest to jeden z licznych głosów, ale głos, który myślę, że powinien być usłyszany po wielu, wielu, wielu latach. Potraktujmy w końcu poważnie Wielki Post. Potraktujmy poważnie ten święty czas czterdziestu dni. Bo przyzwyczailiśmy się do Wielkiego Postu, że i sprowadziliśmy go do tradycji posypania głowy popiołkiem, w środę wzięcia go w chusteczkę, może posypania komuś głowy w domu, pobiegnięciem na drogę krzyżową, może nawet śpiewaniem gorzkich żali.
I tak naprawdę niewiele. Może zacząć i może w tym roku potrzeba poważnie potraktować ten święty czas. I rzeczywiście w tym świętym czasie przemienić swoje serce. Uczynić post prawdziwym postem. Bo zaczęto już tak przy poście manewrować, że tak naprawdę dzisiaj post to piątek, to dzień luksusu. No bo on już nie zje żółtego sera, tylko będzie ser, jadł sery francuskie, pleśniowe, z najwyższych półek. No bo to bez mięsa. On będzie sprowadzał najdroższe, najwspanialsze ryby. No bo przecież tego dnia mięsa nie można jeść, trzeba tylko rybki, ale ja takiego zwykłego śledzika nie zjem. Ja muszę jakąś tam rybę śródziemnomorską wtedy sprowadzić. Kpimy sobie z postu, drodzy bracia i drogie siostry. A Matka Boża jasno i wyraźnie mówi: błagam was, proszę was. I prosi to nie tylko w Wielkim Poście, ale prosi to w każdą środę i w każdy piątek. O post o chlebie i wodzie. Bardzo poważnie. Dlaczego? Bo drodzy bracia, drogie siostry, za moment nie boję się tego powiedzieć. Najbogatszy kraj Europy, w najżyźniejszą ziemię, w najwspanialszą ziemię, rodzący najwięcej zboża w Europie, za kilka dni może być krajem, który będzie pragnął chleba i będzie pragnął wody. Dlatego Matka Boża chce też przyzwyczaić nasze serce do takiego odzwyczajenia się od konsumpcjonizmu, od takiego pełnego wyrzeczenia się. I może warto w tym Wielkim Poście rzeczywiście podjąć takie zobowiązanie, że w intencji pokoju dla świata będę jadł w piątek i w środę tylko chleb i pił tylko wodę, bo stawka jest naprawdę coraz większa. Stawka jest coraz bardziej dramatyczna.
Może, drodzy bracia i drogie siostry, warto pomyśleć o tym, żebym naprawdę poważnie zaczął uczestniczyć w nabożeństwach wielkopostnych, w drodze krzyżowej, w gorzkich żalach. Żebym nie tylko patrzył się na stację, nie tylko słuchał, nie był tylko słupem. Bo czasami może też zachowujemy się na drodze krzyżowej jak ci ludzie na ulicach jerozolimskich, kiedy Jezus przechodził i patrzyliśmy się tylko na to, bez cienia współczucia. Może zacznijmy rzeczywiście rozważać i żyć męką pańską. A przecież Chrystus powiedział, że rozważanie jednej godziny mojej męki więcej znaczy niż rok codziennego biczowania. Rozważajmy mękę pańską. Zacznijmy nią żyć. To nie jest jakiś tylko moment, drodzy bracia, drogie siostry, który wydarzył się w historii. Tak naprawdę Bóg cierpi każdego dnia. Kiedy patrzy na to, co się dzieje we współczesnym świecie, kiedy patrzy na te zło, które się dzieje. Bóg cierpi, Bóg umiera. Co widzimy w Eucharystii. Dlatego też, drodzy bracia i drogie siostry, z wielką gorliwością weźmy różaniec do ręki. Wejdźmy w tą szkołę miłości. Weźmy nie tylko jako broń szatanowi, ale uczmy się od różańca miłować Jezusa i kochać drugiego brata i drugą siostrę. My mówimy, drodzy bracia i drogie siostry, o nienawiści pomiędzy dzisiaj Rosją i Ukrainą, ale popatrzmy, ile jest nienawiści pomiędzy w naszych wioskach, w naszych rodzinach, że ojciec na syna nie może spatrzeć, że brat bratu rodzonemu nie może wybaczyć, bo ten dostał może troszkę więcej, jak mu się należało, a ja trochę mniej. A już nie patrzę w perspektywę nieba. I drodzy bracia i drogie siostry, a przede wszystkim to wszystko zacznijmy od jednego. Od upadnięcia u kratek konfesjonału i całkowitego zerwania z grzechem i powiedzenia szatanowi konkretnego nie. Non serviam.
Nie będę służył szatanowi. Powtórzmy te słowa, które On wypowiedział u początku dziejów. On powiedział non serviam Dei. A my powiedzmy, nie będę służył szatanowi. Chcę służyć jedynemu mojemu Panu. Chcę przybliżyć się do Jego serca. Chcę żyć z Nim. Chcę uczestniczyć w Jego życiu. Dlatego, drodzy bracia, drogie siostry, wejdźmy w tą szkołę Królowej Pokoju. Ona nam daje pięć kamieni. W tych jeszcze kamieniach jest Pismo Święte. Czytajmy ciągle Boży tekst. Tam też jest bardzo wiele rozlewu krwi, jest wiele wojny, ale też widzimy, jak Bóg jest miłosierny, kiedy człowiek człowiekowi przebacza i kiedy wojna się kończy i kiedy jest wiele dobrodziejstwa. Jak wiele dobrodziejstwa jest, kiedy ludzie panują, żyją w pokoju. Kochani bracia i drogie siostry, czy my nie staliśmy się przypadkiem jako ci mężczyźni, czy jako te kobiety, którzy oddalili swoją oblubienicę, którzy oddalili od siebie swojego oblubieńca? Czyli czasami nie jesteśmy tak jak takimi, którzy oddalili od siebie Pana Boga w dosłownym tego słowa znaczeniu. Wiemy, jak to Jezus nazywa. Nazywa to jednym z najcięższych grzechów. Dlatego też, drodzy bracia i drogie siostry, to jest czas, abyśmy przywołali Pana Boga z powrotem do naszych miast, do naszych wsi, do naszych domów, do naszych rodzin. Niech On wróci. Jeżeli On wróci, zapanuje pokój. Tego możemy być pewni. I drodzy bracia i drogie siostry, na kolanach, na kolanach błagajmy Boga o pokój dla świata. Tylko i wyłącznie dzisiaj może być nieustanna modlitwa. I niech ten wielki post, który rozpoczniemy już za kilka dni w środę, będzie naprawdę przez nas potraktowany poważnie, bo czas żartów się skończył. Amen.